Czy wyobrażasz sobie stworzenie, które łączy w sobie dzikość Amazonii i elegancję arystokracji, a to wszystko w podwodnym świecie rzeki? To ryba, która nie tylko zdobi Twoje akwarium, ale też opowiada historię swojego naturalnego świata z każdym najmniejszym ruchem płetw. Jeśli choć raz spojrzałeś w oczy skalarowi, wiesz, że to coś więcej niż tylko zwykły mieszkaniec akwarium. Może tak trochę patetycznie i pompatycznie wystartowałem ten odcinek, ale wybaczcie mi, naprawdę to jedna z moich ulubionych ryb. Właśnie w dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż do serca peruwiańskiej Amazonii, krainy ciemnych wód i ukrytych zakątków, gdzie narodził się wyjątkowy gatunek Pterophyllum Rio Nanay. I to nie będzie tylko kolejny opis kolejnego gatunku do Twojego akwarium. To opowieść o charakterze, pochodzeniu, wymaganiach i tajemnicach tej niezwykłej ryby. Zostań ze mną, a gwarantuję, że po tym filmie spojrzysz na swoje akwarium zupełnie inaczej. Aquascaping TV zapraszam na kolejny film z serii Atlas ryb akwariowych. Pterophyllum Rio Nanay. Zapraszam wszystkich do darmowego serwisu ogłoszeniowego i bazy firm z branży akwarystyki i nie tylko. aquamarket.pl. Dzisiejszy film, jak już mówiłem wcześniej, jest z serii filmów Atlas ryb akwariowych. Przypominam, że w tej serii filmów zagłębiamy się w życie i zwyczaje najciekawszych ryb akwariowych. Tym razem przyglądamy się wyjątkowej odmianie skalara Pterophyllum Rio Nanay, pochodzącej z egzotycznych wód Ameryki Południowej. W tym odcinku m.in. opowiem, skąd dokładnie pochodzi ten gatunek i dlaczego nazwa nie jest przypadkowa, jak rozpoznać samca od samicy i jakie cechy wizualne odróżniają go od innych skalarów. Jakie parametry wody są dla niego kluczowe, w której strefie akwarium czuje się najlepiej i dlaczego, jakie ma usposobienie i czy mogą być łączone z innymi gatunkami. I w końcu, jaki zbiornik najlepiej mu zapewnić, czym się kierować w doborze akwarium, czym tą rybę karmić, by zachowała po prostu swój zdrowy wigor. Jak przebiega jego rozmnażanie, bo to też chyba ważne i też ciekawi zawsze wszystkich.
No i oczywiście kilka ciekawostek, które naprawdę mogą Cię zaskoczyć. Przygotujcie się, bo według mnie powinno być ciekawie, ale też inspirująco. Przed Wami Pterophyllum Rio Nanay. Pterophyllum Rio Nanay pochodzi z dorzecza rzeki Nanay, dopływu Amazonki w północnym Peru. To właśnie tam, w bursztynowej wodzie, pełnej garbników roślinnych spowodowanych przez zalegające liście i korzenie drzew, swój dom mają Pterophyllum Rio Nanay. W sklepach zoologicznych możemy obserwować i też kupić skalary, że tak powiem, z dodatkiem ludzkiej inwencji. Chciałbym to teraz powiedzieć krótko, jednak bardzo dosadnie. Według mnie człowiek nigdy nie będzie tak dobry jak matka natura i właśnie zawsze mi osobiście bardziej będą się podobały takie odmiany dzikie jak Rio Nanay. To ryba, której piękno nie zostało jeszcze w cudzysłowie udoskonalone przez człowieka. Natura po prostu zrobiła to sama. I według mnie to właśnie to czyni ją wyjątkową wśród akwarystów poszukujących autentyczności. Pozwólcie, że chwilę porozmawiamy o wyglądzie i różnicach w płci tych ryb. Pterophyllum Rio Nanay wyróżnia się smukłym ciałem, wysokimi i eleganckimi płetwami, które sterczą charakterystycznie jak u skalarów i oczywiście ciemnymi paskami, które zmieniają intensywność w zależności od nastroju i warunków oświetleniowych, w jakich ryby przebywają. Często mają lekko metaliczny połysk, żółtawy lub zielonkawy i drobne, rozproszone punkty. Samce. Bardziej wydatna grzbietowa część głowy, czasem lekkie garbienie, ciało masywniejsze i większe. W okresie tarła samce bywają bardziej terytorialne i agresywne. Samice. Głowa bardziej płaska, sylwetka delikatniejsza. Okolice brzucha mogą być zaokrąglone, co może wskazywać na obecność ikry. W czasie tarła samice często wskazują na ruchy przygotowujące do składania ikry, na przykład czyszczenie liści, brzuch staje się bardziej pełniejszy. Krótko mówiąc, po prostu w czasie tarła samce skupiają się na odganianiu innych ryb, a samice na czyszczeniu liści.
Pterophyllum Rio Nanay najlepiej czuje się w środowisku, które przypomina mu jego naturalne amazońskie korzenie, czyli ciepłe, lekko kwaśne i przede wszystkim stabilne warunki wodne. Optymalna temperatura dla tych majestatycznych ryb jest w zakresie między 26 a 30 stopni. Osobiście nawet bym nie polecał ustawiać temperatury w akwarium na 26 stopni. Według mnie 28 stopni to takie optimum. Od 28 stopni do 30. Ale jakoś krótkoterminowo oczywiście przetrwają w tych 26 stopniach, ale już poniżej 26, no to będzie kiepsko z nimi. Właśnie w takiej temperaturze między 28 a 30 stopni, w takiej wodzie ich metabolizm działa sprawnie, a aktywność i apetyt utrzymuje się na wysokim poziomie. Oczywiście równie ważne jest pH. Skalary Rio Nanay preferują wodę miękką i lekko kwaśną o odczynie pomiędzy 5,5 a 6,8. Wskazania parametrów wody pH powyżej 6,8 dla tych skalarów po prostu będą niedobre dla ich zdrowia. Twardość ogólna powinna być możliwie niska, najlepiej gdyby nie przekraczała 8 stopni niemieckich, ponieważ ryby te pochodzą z tak zwanych czarnych wód, ubogich w minerały, za to bogatych w garbniki. No właśnie, ani z kranu, ani z osmozy nie będzie płynęła nam taka woda, dlatego aby odtworzyć takie warunki w akwarium, warto sięgnąć po naturalne dodatki. Liście ketapangu, szyszki olchy czarnej czy torf akwarystyczny. Te elementy nie tylko delikatnie zakwaszą wodę, ale również uwolnią do niej taniny, które działają ochronnie na skórę i skrzela ryb, wspierając ich odporność. Tutaj w tym momencie warto pamiętać, że nie tylko konkretne wartości parametrów mają kluczowe znaczenie. Co do stabilności, wszelkie wahania, zwłaszcza gwałtowne, mogą wywołać u ryb stres, a nawet choroby. Dlatego utrzymanie stabilnych, tropikalnych warunków w akwarium to podstawa do ich zdrowia i pięknego wyglądu. Skalary to typowe ryby środkowej strefy toni wodnej, ale mogą zapuszczać się również w górne partie akwarium. Za to rzadziej można zauważyć, że na przykład żerują na dnie. Ich płynny, majestatyczny ruch sprawia, że są jak żywe obrazy. Najlepiej czują się i wyglądają w wysokich zbiornikach, które pozwalają im rozprostować skrzydła, a raczej płetwy. Rio Nanay usposobienie ma spokojne, ale można powiedzieć z charakterem.
Choć uważane za spokojne ryby, skalary potrafią być terytorialne, zwłaszcza podczas tarła i zwłaszcza wewnątrzgatunkowo. W większej grupie utrzymują hierarchię, dominuje zazwyczaj jedna para. W dobrze dobranym towarzystwie ryb potrafią żyć bez konfliktów, ale oczywiście zawsze jest jakieś ale. Jeżeli masz już dorosłe, duże skalary, no to nie polecam wpuszczać do nich niewielkich na przykład neonków. Po prostu mogą skalary uznać je za żywy pokarm. Dla komfortu życia skalarów trzeba uważać też oczywiście w drugą stronę i nie polecam łączyć Pterophyllum Rio Nanay z dużymi pielęgnicami, agresywnymi w dodatku jeszcze pielęgnicami, bądź małymi gatunkami ryb, które są ruchliwe i mogą po prostu skubać skalary albo nawet po prostu przepływając koło nich szybko je stresować. Oczywiście teraz musi być temat, który był poruszany wielokrotnie na różnych forach, na różnych grupach. Oto toczyły się święte akwarystyczne wojny. Akwarium. Ile litrów dla tej wysokiej i dość dużej ryby? Pterophyllum Rio Nanay potrzebuje przestrzeni z racji swoich wymiarów. Dodatkowo należy pamiętać, że to jednak w początkowej, szczególnie fazie młodzieńczym, to ryba stadna. Zresztą, tak jak mówiłem wcześniej, w naturalnym środowisku można spotkać stada tych ryb, więc fajnie by było, gdyby takie stado złożone było co najmniej z 7, nawet do 10 osobników. Mając na uwadze to wszystko, co przed chwilą mówiłem, że stadna ryba, że dość duża ryba, absolutnym minimum według mnie jest akwarium 450 litrów, w którym to akwarium wysokość ma kluczowe znaczenie i akwarium dla skalara powinno być co najmniej 60 cm wysokie. W aranżacji warto zastosować korzenie i gałęzie, oczywiście liście, jakieś delikatne rośliny, ale niezbyt gęsto, tak jak tutaj u mnie widzicie, żeby po prostu te ryby miały przestrzeń do pływania. Światło, a w zasadzie brak możliwości dużego świecenia w tym akwarium jest sprawą kluczową. Te ryby po prostu lubią w naturze skrywać się w półmroku i dlatego w takim akwarium ze skalarami Rio Nanay nie powinno być dużych ilości światła.
Odżywianie Rio Nanay. W naturze odżywiają się głównie drobnym planktonem, larwami owadów, a nawet małymi rybkami. W akwarium świetnie przyjmują mrożonki takie jak ochotka, artemia, dafnia, pokarm żywy jak rureczniki, rozwielitka, dobrej jakości pokarm suchy w granulacie lub w płatkach. Skalarom warto od czasu do czasu dodać do diety spirulinę, która jest po prostu niezbędna. W innym przypadku będą skubać nasze rośliny. Oczywiście pamiętajcie, że urozmaicenie diety to klucz do zdrowia i pięknego ubarwienia tych ryb. Wcześniej już trochę rozmawialiśmy na temat zachowań tych ryb podczas tarła. Teraz przyjrzymy się temu bliżej. Pterophyllum Rio Nanay tworzy przeważnie na całe życie pary. Te ryby, które tutaj widzicie, to F1, czyli rodzice tych ryb po prostu były dzikimi rybami pływającymi w dorzeczu Nanay. I w takim przypadku i też w naturze zdarzają się tak zwane trójkąty. Przeważnie są to dwie samice i jeden samiec. Kiedy już ma dojść do tarła, tarlaki wybierają przeważnie liść, kamień lub szybę, na której składają ikrę. Zdrowa, dorosła samica może złożyć od 300 do 500 jaj, które natychmiast są zapładniane przez samca. Oboje rodzice opiekują się ikrą, wachlując ją płetwami, a przy okazji od czasu do czasu obserwując ikrę i wybierając martwe lub spleśniałe ziarnka ikry. Zazwyczaj po 2 dniach następuje wylęg. W zależności od warunków panujących w akwarium, niekiedy jest to dłużej, nawet do 4 dni. Kiedy larwy się wyklują, po około 5 dniach larwy zużywają pęcherz żółciowy, który dostarcza im wszystkich potrzebnych składników odżywczych. Następnie narybek zaczyna aktywnie pływać i szukać pokarmu zewnętrznego. Wtedy należy podawać pierwszy pokarm, na przykład pierwotniaki, mikronicienie, drobny wylęg artemii. Teraz powiem Wam kilka rzeczy, o których mogłeś nie wiedzieć. Skalary Rio Nanay często są mylone z innymi odmianami hodowlanymi, jednak ich cechy dzikie sprawiają, że są szczególnie cenione przez pasjonatów biotopów Amazonii. Kiedy ktoś miał, że tak powiem, podróbkę i trafi mu się Nanay w akwarium, to naprawdę widać po zachowaniu, że to całkiem inna ryba. Znaczy podróbkę też teraz dowaliłem, po prostu jeżeli będziecie mieli jakąś hodowlaną wersję skalarów, które będą podobne do Rio Nanay.
Dużo też się mówi o takich już można powiedzieć sławnych pasach na ciele tych ryb i niektórzy mówią, że to są mniej jakby czyste odmiany, drudzy mówią, że bardziej czyste, jeżeli ma to i tak dalej, i tak dalej. Kwestia w tym, że po prostu te paski zmieniają się w zależności od nastroju, stresu i często też gotowości do tarła. A kończy się na tym, że tak jak to bywa w większości przypadków w akwarystyce, wszyscy mają po części rację. Według mnie Pterophyllum Rio Nanay to coś więcej niż tylko ozdoba akwarium. To ambasador dzikiej Amazonii w Twoim zbiorniku. Z wymaganiami, z charakterem i zachowaniem, które odzwierciedlają naturę, a nie sztuczne piękno. Dla świadomego akwarysty to idealny wybór. Ryba, która nie tylko wygląda zjawiskowo, ale wnosi taki dziki charakter do waszego zbiornika. Nie wiem jak wy, ale ja na przykład jestem przeciwnikiem różnych takich udziwnień wśród hodowców ryb akwariowych, jakieś dziwne ramirezy i tak dalej, i tak dalej. Na koniec powiem tylko tyle, że jeśli masz odpowiednie doświadczenie, jeśli masz odpowiednie warunki, na pewno warto sięgnąć po tą piękną i majestatyczną rybę. Ja już się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, który jak zwykle za tydzień. Pozdrawiam akwaryści, trzymajcie się, cześć!